Witam Was, moi drodzy. Udało mi się wreszcie skończyć tą przyczepkę, którą <clears throat> robiłem koledze. No więc tak, drabinka skończona, zrobiłem ją sam, wszystko od podstaw, pomalowana. Na takie zaczepy się zaczepia. <clears throat> Luna tam wypadł. Tu są materace. No niestety dobrałem te materace, ale to już tam mniejsza o to. Materace się można jeszcze kupić jakieś. Składa się mniej więcej to tak. Robiłem te płyty tutaj w ten sposób. I do góry. Tu są do góry zaczepy po bokach i tak to się składa. Rozkłada się oczywiście tak. Tak. I łóżeczko gotowe. <clears throat> Co tu jeszcze było robione? No pod spodem trzeba było porobić takie tutaj <clears throat> zabezpieczenia, żeby to łóżko po prostu te płyty były na tym, żeby się to jakoś tam trzymało, prawda? Apteczkę przekręciłem też w inne miejsce, bo była do góry. Tu jest jeszcze takie dodatkowe zabezpieczenie. Się zaczepia, no żeby dziecko nie wypadło. Co jeszcze robiłem? Aha, no początkowo tutaj <clears throat> robiłem to podłączenie do akumulatora, wyłącznik. Miał być taki hebel przekręcany, ale niestety był zepsuty i musiałem tak na szybko zrobić. Tu jeszcze została dziura, bo już hebel był założony. Została dziura, potem wsadziłem na razie taki włącznik, który załącza po prostu światła w przyczepie. <clears throat> Także jest to tak założone. Na razie zobaczymy, jak to będzie dalej. Czy będzie chciał kolega coś robić. Takie tam duperele. A, no i światło też jeszcze <clears throat> miało być na czujnik. Oczywiście czujnik był wewnętrzny. Nie dało się tego założyć, a kolega nie chciał już kupować dodatkowo czujnika jakiegoś. I w tej chwili jest też na mały akumulator światełko założone, które tutaj sobie przełożone jest. Idzie pod tym kabelek. Tu jest taki włącznik. Do góry się przyłącza i światełka sobie świecą LEDowe. A się wyłącza do góry, na dół i światełka nie świecą. I to jest tak zaczepione na taki malutki akumulator 12-woltowy. On sobie tu stoi. Jeszcze trzeba go będzie chyba jakoś tam zabezpieczyć. Także generalnie na tyle. Trochę się pobawiłem. Jakieś zaślepki porobiłem, bo tu było kiedyś, tu były drzwi takie zsuwane i zostały jakieś tam ślady, no to chociaż te zaślepki zrobiłem. Płytę też tam w miarę tu pomalowałem to wszystko. <clears throat> Zawiasy trzeba było przykręcić, także no taka niby mało roboty, ale sama drabinka mi zajęła dosyć sporo czasu, żeby ją sklecić jakoś tak fajnie, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie wyglądało na jakiś tam amatorkę. Także w sumie fajnie to wyszło. Cieszę się, zobaczymy, jak kolega zareaguje. Także dzwonię po niego. Cześć, Luna. Luna dzisiaj odpoczywała cały dzień. Pójdziemy teraz na spacerek. Szybko do sklepu po piwko. I dzwonię do kolegi, niech przyjeżdża i odbiera. Także do usłyszenia. Na razie, pa.